Łuków. Ważny węzeł komunikacyjny leżący w województwie lubelskim, a administrowany przez Dyrekcję Warszawską P K P. Wizytówka węzła dworzec. Prowadzony od sześciu lat remont jeszcze niezakończony. Brudne, obdrapane ściany bez wykładzin, klepisko zamiast podłogi. I pomyśleć, że przez łukowski dworzec przewija się dziennie tysiące osób, wśród nich cudzoziemcy jadący do kraju rad. Brak przejścia nad torami. Tym razem udało się, ale czy zawsze można liczyć na szczęście? Trudne warunki pracy mają załogi kolejarskie, a miejsca odpoczynku to stare rudery. W lokomotywowni czujemy się jak w przedpieklu, nie ma wentylacji. W lecie pracuje się przy drzwiach otwartych, a w zimie o tym lepiej na wiosnę nie wspominać. Urządzenia socjalno-bytowe jak za króla ćwieczka. Najgorzej z szatnią. Szafki ubraniowe stawia się gdzie tylko można i tak nie starcza dla wszystkich, więc z jednej korzysta kilku kolejarzy, trzymając razem ubrania czyste i brudne, a nawet jedzenie. Pokój śniadań do spożywania posiłków nie zachęca. Kolejarze chcą w czynie społecznym zagospodarować znajdujące się obok murowane piwnice. Brak jednak na to zgody warszawskiej dyrekcji P K P, której chyba powinno zależeć na poprawie warunków pracy. Dyrekcja wstrzymuje się też z wydaniem zgody na możliwość korzystania z wybudowanego społecznie peronu, by poprawić załodze lokomotywowni dojazd do pracy z dworca oddalonego o kilka kilometrów.
Obrazek prawdziwie wiejski przedstawia fragment miasta Łukowa. Tu mieści się od lat miejski żłobek. Przechowalnia wózków w pamiętającej chyba średniowiecze przybudówce, nieprzystosowanej do tego celu. Sale dziecięce ciasne, o miejscu do zabawy nie ma mowy. Raczkuje się obok kosza na śmiecie i pod nogami pielęgniarki. Wygód nie ma tu żadnych, a wręcz odwrotnie. Ciasnota uniemożliwia nawet przeprowadzenie normalnych zajęć. O higienie lepiej nie mówmy. Gdy śpią, to jeszcze pół biedy, no ale ile można spać? W łukowskim żłobku z powodu wad kominowych kilka razy wybuchały już pożary. Ze starości obsypują się sufity. Jak długo jeszcze będzie się tolerować taki stan rzeczy?